Jesteśmy po ósmej edycji Warmińskiej Ligi Wraków, która została zorganizowana w miejscowości Groszki w gminie Rybno. Tak jak widać, pogoda dopisała, zawodnicy również, panie również, no i nowa nasza dyscyplina to dyscyplina młodzieży.
Gościmy dzisiaj w gminie Rybno wyścigi wraków. Fajna impreza, ściąga wiele osób. Promujemy dzięki temu naszą gminę, jak również jest tu szereg rzeczy towarzyszącej tej imprezie. Młodzież może się zapoznać, jak bezpiecznie prowadzić auto, jak bezpiecznie żyć. Może dzięki temu unikniemy szeregu wypadków na naszych drogach.
Szachownica w górę i wystartowały. Pierwsza runda, panie! Idą jak szalone, moi drodzy, tam nie ma naprawdę miejsca na błędy, ale już pierwsza. I pięknie wykorzystała okazję Lucyna numer 69, moi drodzy, Babski Team. Idą jak na razie wszyscy.
Reprezentuję Babski Team, jesteśmy generalnie z Ostródy. Same przyjaciółki, jeździmy, pomagają nam oczywiście panowie, serwisują i bardzo duża pomoc finansowa EPS Dróg Adaś z Warszawy, któremu bardzo, bardzo dziękujemy. Oczywiście same byśmy sobie nie poradziły. Pomagają nam w tym wszystkim nasi mężowie, bracia, przyjaciele, którzy tak obserwują tutaj dookoła, także bardzo im bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Adaś, tobie też dziękujemy. Do późnej nocy spawają, serwisują, wymieniają przeguby. No my się na tym nie znamy, my ewentualnie możemy samochód pomalować i tyle. I dobrze jeździć.
Faktycznie lekka przepychanka już na prowadzeniu.
Cały czas walka, cały czas walka, moi drodzy. Naprawdę, tutaj wszystko może zdecydować jeden mały błąd, jedno małe potknięcie. Jak na razie pierwsze miejsce Tekwo. Jaka tam jest na pewno atmosfera.
Jesteśmy właśnie po pierwszym biegu kwalifikacyjnym. Walka była bardzo trudna. Początkowo byłam na trzeciej pozycji. Trochę szczęścia dopisało. Tor niezwykle wymagający, bardzo taki piaszczysty. No ale udało mi się wywalczyć pierwszą pozycję, także mam nadzieję, że do końca będzie dobrze.
Nasza nowa konkurencja, która jest dopiero od trzech edycji w Warmińskiej Lidze Wraków, to młodzież, którą puszczamy. Są to dzieci rodziców, którzy już wcześniej startowali.
A tor już coraz bardziej, coraz... A już na linię startową zapraszamy serdecznie.
Jestem fanem motoryzacji i udostępniłem te pole, żeby dzisiaj zorganizować te wyścigi WrakRace.
Znajduje się tam Marek Krzykacz, ale z tego co teraz widzę, pewnie ma przerwę na jedzenie, więc...
Po żniwach jest już i teraz można to zorganizować.
I wystartowały!
Aktualnie dzisiaj wystawiliśmy 4 załogi, w tym 3 damskie, jedna męska. Pilotują nam aktualnie mężczyźni, jest tylko jedna kobieta, Patrycja, moja pilotka. No nieoceniona pomoc, to jest mój ręczny, także spełnia się w 100%. Emocje są niesamowite, niezapomniane wrażenia, bardzo polecamy te rajdy.
Tworzymy tutaj taką zgraną paczkę, która pomaga naszym żonom. Serwisujemy samochody od podstaw, przerabiamy je generalnie <laughs> do wraków nadające się samochody, które mogą się ścigać. Lekko tylko osłaniamy chłodnicę i wzmacniamy jakieś tam boczne takie podzespoły, które żeby w razie zderzenia chroniły nasze żony i nas samych, bo też jeździmy w tych autach.
Podzespoły. Pomagamy jak możemy. Przeważnie jest to często na ostatnią godzinę, ale jakoś pomału, pomału są te samochody przygotowane na rajdy.
Sami to wszystko sponsorujemy z naszych własnych środków.
Rozrywka, hobby, sponsorujemy to z własnych pieniędzy.
Chyba nic poważniejszego się nie stało, tak więc wszystko teraz. Ale tutaj dziewczyny w ostatniej chwili naprawdę wyciągnęły z tego auta. Była kolizja, była kraksa, ale na szczęście nikomu nic się nie stało.
Nie mam pojęcia, co tu się stało. Woda poszła, wszystko poszło, spuch chyba i się skończył silniczek. A było tak dobrze.
Takie rajdy, takie imprezy uczą wszystkich, jak współgrać bezpiecznie, jak powiedzmy rozpowszechniać takie imprezy, gdzie powiedzmy możemy się wszyscy spotykać tutaj wspólnie i fajnie bawić.
I już widzimy, moi drodzy, nasze
Zabawa, liczy się zabawa dobra, najważniejsze.
Jeżdżę w Babskim Teamie jako kierowca, tor jest fajny, impreza jest super, fajnie się można pobawić.
Ta impreza ma charakter rodzinny, przychodzą dzieci, przychodzą rodzice, przychodzą dziadkowie, widzę, że się świetnie bawią i w pełni popieram tego typu imprezy, są dobrze zorganizowane, w pełni zabezpieczone. I myślę, że społeczność Rybna, jak i okolicznych gmin będzie zadowolona z tego typu imprezy. Już zapraszam za rok na tego typu imprezę i będziemy coś takiego promować, będę to promował, będę zachęcał innych samorządowców, żeby podobne imprezy organizowali.
Tutaj sugestia akurat do władz naszych, nie tylko tutaj, ale jeszcze władz dobrowieńskich, żeby takie inicjatywy razem z naszą gminą wspierali.
A my tutaj prosimy finał młodzieży. I wystartowali. Szóstka wspaniałych dzieciaków, można rzec, młodzieży.
Od trzech edycji Warmińska Liga Wraków wraz z rodzicami ustaliła, że będziemy prowadzić wyścigi młodzieży. Myślę, że w przyszłości na pewno to zaprocentuje, bo jest to niestety, ale kształtowanie charakteru i później w przyszłości, gdzie już dostaną prawo jazdy, przerodzi się to na świetną jazdę na drogach publicznych.
Oczywiście zapraszamy również do naszego punktu gastronomicznego, który przygotował dom weselny Barbarossa, moi drodzy.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim zawodnikom, zawodniczkom, no i oczywiście licznym kibicom. Zawody udały się zakończyć bezpiecznie, bez żadnych przygód, bez żadnego wypadku, a kibicom za naprawdę świetny doping.
Załoga z numerem 47. Wielkie, wielkie brawa jeszcze raz dla Pauliny.
A moją łapkę chcesz? Nikoś!
Załoga z numerem 263. Oczywiście to widzę jeden tutaj młode pokolenie Ankarów nam rośnie, moi drodzy, naprawdę. Ankar robi spore zamieszanie.
To nie Anka, to Ankary.
I oczywiście nie dał szans swoim rywalom, zawodnikom i zawodniczkom. Na pierwszym miejscu w kategorii młodzieżowej w Warmińskiej Lidze Wraków uplasowała się załoga z numerem 266. Moi drodzy, i oczywiście, żeby wszystko było oficjalnie, jak zawsze z nami, jak zawsze z Warmińską Ligą Wraków, moi drodzy, do hymnu.